Z nami jest Kacper Nowak, piłkarz Polonii Środa Wielkopolska. No i nie boję się użyć tego określenia, jeden z najbardziej wyróżniających się piłkarzy w spotkaniu z Unią Solec Kujawski. Kacper, na początku gratulacje z powodu zwycięstwa nad Unią Solec, ale to chyba nie był wcale taki łatwy mecz, jak mogłoby się wydawać.
Dziękuję bardzo. No na pewno nie był to łatwy mecz. Przeciwnik też stawił swoje warunki, no ale cały tydzień y, trenowaliśmy pod ten mecz, y, dostaliśmy wytyczne, zra- zrealizowaliśmy to. Co prawda mogliśmy więcej goli strzelić, ale najważniejsze jest wygrana i trzy punkty.
No właśnie, troszkę ta skuteczność szwankowała, ale tu nie ma się co biczować, tu nie ma się co e, umartwiać. E, są kolejne spotkania, tą skuteczność będzie można, e, można poprawić. E, no a ty zaliczasz kolejne asysty w trzeciej lidze.
Na pewno ta asysta cieszy, bo no, otworzyło to mecz. Następny przeciwnik w środę z Sokół. Myślę, że jesteśmy przygotowani na ten mecz no i zrobimy wszystko, żeby wywieźć trzy punkty z Kleczewa.
Tak jak wspomniałeś, Sokół Kleczew, kolejna bitwa piłkarska i kolejny klasyk trzeciej ligi grupy drugiej.
Tak, z Sokołem już bardzo dużo meczy rozegraliśmy, ale tak jak już mówiłem, jesteśmy przygotowani na to i zrobimy wszystko, co się da, żeby wywieźć cały komplet punktów.
Trzymamy cię za słowo i życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.